Witajcie! Wracamy mocniejsi. Aby tak się stało, przedstawiamy kilka zasad bezpiecznego powrotu do sportu. Zapraszam na film. Prawidłowe mycie rąk polega na nieomijaniu ani jednego miejsca na dłoniach. Poprawne mycie rąk powinno trwać trzydzieści sekund. Zobaczcie, jak to robimy. Pamiętajcie o stosowaniu maseczki zasłaniającej usta i nos. Chroni ona nas i inne osoby z naszego otoczenia przed rozprzestrzenianiem się wirusa. Po użyciu maseczki wyrzucamy ją do kosza. Rękawiczki jednorazowe stanowią dodatkową barierę przed wirusami. Pamiętajmy o częstej dezynfekcji rąk. Możemy użyć do tego dowolnego środka zawierającego stężenie minimum sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent alkoholu. W czasach panującego wirusa należy powstrzymać się od podawania sobie rąk na powitanie i pożegnanie. Możemy natomiast zetknąć się łokciami. W czasach panującego wirusa pamiętajmy o częstej dezynfekcji rąk i noszeniu maseczek w zatłoczonych miejscach. Chrońmy tym samym siebie i innych. Do zobaczenia w następnych filmach.